Generale, na granicy naszego kraju stoją wrogowie i zaczęli do nas strzelać. Co z tym faktem zrobimy?
To nie wiem, zbanujmy wrogowi internet. Nie wiem, zamknijmy im dostęp do McDonalda.
A nie możemy wysłać naszych jednostek ciężko zbrojnych?
Nie, bo wysłałem do czyszczenia wszystkie czołgi.
Witam wszystkich oprócz tych, których nienawidzę. Dzisiaj temat dosyć niezbyt przyjemny, zwłaszcza że niektórzy ludzie mogliby się zastanawiać, dlaczego wszystko się sypie, a T O W, czyli wojsko prywatne, nikomu nie pomaga. Można by sobie tak przytoczyć na przykład dzieła Hideo Kojimy, czyli Metal Gear Solid, gdzie było bardzo dużo prywatnych firm wojskowych, które tak naprawdę walczyły też trochę między sobą, tak? Czyli trzeba wybić konkurencję, a czy robiły coś dla dobra świata? No, powiedzmy, że to zależy. Jeśli chodzi o T O W, jest to, pamiętajcie, tajna organizacja wojskowa, albo jak to mówią, tajna organizacja wojenna, która jest prywatną armią zajmującą się różnego rodzaju sprawami, czy to militarnie, czy informatycznie. I możecie się też zastanawiać, dlaczego różne konflikty na świecie się dzieją i dlaczego T O W na nie nie wpływa. Dlaczego na przykład jak wybuchnie wojna, nie wiem, w Iraku, to T O W nic z tym nie zrobi. Dlaczego jak wybuchnie wojna yy, na Ukrainie, to nic nie robią? Dlaczego jak wybuchnie wojna w Kazachstanie, to nikt się nie dzieje, nikt nic nie robi? Otóż na to można odpowiedzieć w taki sposób. Yy, robią to, co mogą, aby nikt ich nie wykrył. Czyli na przykład, yy, powiedzmy, nie wiem, yy, jeżeli są jakieś sytuacje, gdzie na przykład ludność cywilna pokonała żołnierzy samodzielnie. Mieli parę kałasznikowów, mieli parę mołotowów, e, profesjonalistyczne, specjalistyczne wojsko z zaawansowaną technologią przegrało. Normalnie jakby opisać walkę Niemców z Rosjanami, czyli ilość przegrała, a raczej wygrała z jakością, a przegrała mentalnie, no bo wiadomo jakie są ruskie. Ym, W takiej sytuacji właśnie bardzo często jest tak, tak jak już wam kiedyś opowiadałem prawdopodobnie, że przychodzi wojsko wroga. Chcą zniszczyć wioskę. Atakują tą wioskę. My wiemy, że tą wioskę atakują. Staramy się tam przyjechać. Obserwujemy sytuację. Wykonujemy działania, jeżeli jest to możliwe, i pacyfikujemy przeciwników. Jeżeli się nie da spacyfikować, to ich musimy niestety zestrzelić. Gdy do, sytuacja zostanie opanowana, przylatują jednostki negocjacyjne, znajdują wszystkich, którzy byli świadkami wydarzeń i kończy się to zazwyczaj na przekupstwie, czyli tu się nic nie stało, tu nas nie było, wam się udało odeprzeć atak, na przykład, tak? I w ten sposób tak naprawdę większość spraw ulega wyciszeniu. Jeśli chodzi o sprawy takie, dlaczego na przykład wygrywają ci źli, a ci dobrzy nie wygrywają. Ponieważ teoretycznie moglibyśmy wejść do akcji. Jednak, jako że jesteśmy tajną organizacją wojskową, która działa w cieniu, to nie możemy się ujawniać, ponieważ jeżeli byśmy otwarcie wylecieli na pole bitwy pojazdami tak potężnymi, że normalny człowiek to by myślał, że się nawąchał czegoś, a żołnierz by stwierdził, że kuźwa, znów Stany Zjednoczone coś wyciągnęły, prawda? No właśnie, i trochę science fiction by było. W obecnych czasach jest to jeszcze o tyle problematyczne, że wszyscy mają dostęp do internetu, wszyscy mają dostęp do telefonów z aparatami i kamerami i mogą to wszystko zarejestrować. Mamy urządzenia zakłócające, które na krótkich dystansach są w stanie albo uciąć sygnał, czyli na przykład nie mogą w tej chwili robić transmisji na żywo, albo mamy takie urządzenia, które są w stanie y, falami elektromagnetycznymi zaburzyć działanie urządzeń, więc y, albo działa to tak, że po prostu urządzenia przestają działać i się wyłączają, jednak y, możliwe jest to, że na przykład nagrywając, zanim urządzenie się wyłączy, to wykryje, że coś jest nie tak i zamknie plik, więc plik nie ulegnie uszkodzeniu i będzie można go opublikować, a wtedy będzie trzeba ym, pobudzić rzeszę informatyków w, w T O W, żeby znaleźli te filmiki we wszystkich możliwych źródłach i je usunęli. Albo zadziałają tak, że po prostu wszyscy stwierdzą, że to niemożliwe, to jest y, obróbka komputerowa, C G I. To niemożliwe, żeby to miało miejsce, no przecież nikt nie wymyślił jeszcze broni laserowej. Prawda? No. Yy, więc tak to może być rozwiązywane, jeśli chodzi o zakłócenia. Jeżeli walki są toczone na dłuższy dystans i ktoś ma bardzo dobrej jakości telefon, kamerę z dobrym zoomem, no to tu już się nie uchronimy, ponieważ te urządzenia jednak też muszą działać w sposób na tyle dyskretny, żeby nie było, że siedzisz sobie w domu, pijesz sobie kawkę O, internet mi się skończył. Znów T O W leci rozwalać przeciwników i terrorystów, tak? O, jest internet. Czyli tylko przelatywali. No właśnie, tak nie może być, dlatego jeżeli posiadamy takie urządzenia, mamy takie urządzenia, które byłyby w stanie zakłócić y, y, doszczętnie tak naprawdę sygnały z dosyć sporego miasta. Jednak zazwyczaj takie urządzenia nie są w urządzeniach mobilnych, czyli pojazdach, a je, są to raczej jednostki stacjonarne typu y, y, nieruchomości, tak można powiedzieć, czyli y, jakaś antena satelitarna, jakiś moduł gabarytowo podobny na przykład do silnika antygrawitacyjnego z czołgu, który po prostu się przywozi, rozstawia, włącza i ma się nadzieję, że nikt do tego nie podejdzie i tego nie zniszczy, bo zazwyczaj y, jest to technologia dosyć dużo warta, jednak yy, takie urządzenie może przyciągnąć uwagę i ktoś może przyjść to wyłączyć, więc nie ma co ryzykować śmiercią żołnierza dla kupy złomu, tak? Yy, kupy działającej złomu. Zwłaszcza, że jeszcze to urządzenie ma specjalne protokoły i procedury, że jeżeli ulegnie uszkodzeniu, czy to z winy napastników, czy nie wiem, pogody, to ma ulec autodestrukcji. Także w tej sytuacji, jeżeli by na przykład jakiś cywil podszedł, no to miałby problem. Tutaj nie ma co tego ukrywać, tak? Nie ma co ukrywać, że wojna jest brutalna i nie zawsze da się to zrobić tak, żeby tylko ci źli umarli. No i oczywiście jest też drugi aspekt, że wojna się rozwija i tak dalej, i tak dalej na świecie, ale pamiętajmy, że historycznie, jeśli chodzi o kroniki, w pewnym momencie Ziemia przestała istnieć za sprawą tego, że Eskalias po prostu zrobił rozpierduchę, która była poprzedzona tak naprawdę wojną światową, tak? Więc yy, wtedy to była tak intensywna wojna światowa i to było po prostu rzucenie wszystkiego yy, na jedno pole, rzucenie wszystkich kart, tak? Czy jakby to się mówi, nie pamiętam. Rzucenie wszystkiego na jedną kartę, czy coś takiego. I to już było wiadome, jeżeli nie będziemy działać w pełni zmilitaryzowaną siłą, to po prostu przegramy. Dlatego wyciągnęliśmy wszystkie jednostki wojskowe, przestaliśmy się ukrywać. No i co? Zgiełk był taki, że ludzie nawet nie mieli czasu pomyśleć, czy zginęli od kuli ołowianej, czy od pocisku laserowego, tak? Także T O W, mimo że kiedyś było bardziej informatyczne, a później bardziej militarne, to jednak nadal zostaje w kwestii informatycznej na dosyć wysokim poziomie. I tutaj też można by było to wyjaśnić yy, historycznie, jeśli chodzi o kroniki, że znacie Anonymous? Znacie. Czy istnieją naprawdę? Może tak, może nie. Czy to są te same osoby zawsze? Może tak, może nie. W przypadku historii T O W i kronik Bardzo często to, co robią właśnie informatycy z T O W, to są działania, które później są przypisywane ludziom z Anonymous. Czyli to nie jest tak, że Anonymous należy do T O W. Nie, T O W działa w taki sposób, żeby nadal nie zostało wykryte, a w razie czego mają na kogo zwalić winę, czyli na Anonymous. Także myślę, że w tym odcinku to było na tyle. Do zobaczenia i cześć. Pamiętajcie, noście kamizelki, hełmy i zawsze karabin przy sobie. Odmaszerować.